Wiedziałem, że tak się skończy. Wiedziałem. Wiedziałem, że tak się skończy. Taki był pazerny.
Studio przedmeczowe, grupa Luz i Zapał.
Dzień dobry, witamy z Warszawy. Proszę Państwa, jesteśmy Państwu winni studio przedmeczowe. Ostatnie studio przedmeczowe nie nagrało się, bo...
E, bo nie wiemy, wyjaśnia to komisja śledcza, natomiast wiem, że znaleziono tam ślady trotylu na, karty, na karcie pamięci, więc może to była jakaś...
Pan brnie, naprawdę, pan brnie. Proszę Państwa, dzisiaj jesteśmy, y, mamy tutaj szczególny rarytas, pojedynek derbowy. I jak to jest, panie trenerze? Tutaj ludziom się wmawia, jak istotne dla Polaków są derby Madrytu na przykład. A co z wielkimi derbami Warszawy?
E, właśnie przed nami, nawet dzisiaj są dwa mecze derbowe, jest mecz Przyszłość Włochy, Świt Warszawa, no, znaczy odwrotnie, na który też mogliśmy jechać, ale ten mecz przegrał minimalnie w głosowaniu.
Internauci wybrali Marymont.
E, Marymont Warszawa, Rozwój Warszawa, czyli to jest mecz o awans do klasy A.
I proszę Państwa, jeśli chodzi o derby, prawdziwe derby, które powinny nas wszystkich interesować, to są właśnie derby Marymont kontra Rozwój.
E, E, tak, bo tutaj jest taka sytuacja, że Rozwój jest trzeci, Marymont jest dwa punkty za nim na czwartym miejscu. E, porażka w zasadzie oznacza dla każdej z drużyn koniec marzeń o, B, o A-klasie, tej wymarzonej. Natomiast jak pan tu mówi o derbach Madrytu, e, chcę wspomnieć, że pan działacz, który jest w drodze do nas, ma bardzo zajęty grafik w tym tygodniu, bo no dzisiaj jest na wielkim widowisku derbowym w Warszawie, a jutro wybrał, nie wiem, jakieś, jakieś Santiago Bernabeu, jutro ma być na meczu Real Madryt-Sevilla, nie wiem w ogóle po co.
Proszę Państwa, nie będziemy się dzisiaj za bardzo do niego odzywać w takim razie. Może teraz zrobimy taki mały rzut oka na y, arenę, w której jesteśmy. Proszę bardzo, tutaj jest y, stadion
Na Żoliborzu?
przy ulicy Potockiej. I można chyba teraz powiedzieć tak w studiu przedmeczowym to, czego ostatnio nam zabrakło, panie trenerze.
Za...
Można na trzy cztery.
Ale moment, bo jeszcze mamy temat.
Uwaga,
Zaraz, bo jeszcze tematu nie omówiliśmy.
A, przepraszam, dobrze, to wracamy.
Mamy temat pod tytułem... Odwróć. Mamy temat pod tytułem Pod wiatr. Ja uważam, że na przykład jeżeli jedzie się do Łyszkowic z nawigacją Google Maps, to wtedy jest pod wiatr, bo ląduje się w Siarkowcu.
Tak. Tak, a ja kiedyś, proszę Państwa, kupiłem y, kasetę jeszcze zespołu Dżem pod tytułem Pod wiatr i to był, proszę Państwa, to była zła inwestycja.
Moment.
Proszę nie kupować tej płyty. Zdecydowanie, odradzam, kategorycznie. E, także co?
Chwila, czekaj, bo tu dzwonił do... O, czekaj, bo pan taktyk dzwonił.
Państwo jest, jesteście Państwo na żywo świadkami tego, jak dzieje się historia.
Jak się z nim połączę, to powiemy, zapraszamy na skrót.
Tak, i teraz, ma, i teraz mamy, proszę Państwa, tutaj łączenie na żywo z panem Taktykiem, proszę bardzo.
Moment, zaraz, jeszcze nie odebrał.
To się wytnie prawdopodobnie.
Trzy, cztery, zapraszamy na skrót.
Na skrót.
Jesteśmy tuż przy samym stadionie.
Proszę Państwa, tutaj jest taka sytuacja, że idą nasi, proszę bardzo, znajomi. Tak, tutaj pan Taktyk, pan działacz, dzień dobry, dzień dobry.
Myślę, że można skończyć, bo to już tak Witamy szacownych.
Nie, nie, i teraz... I teraz proszę pa, pa, panów, proszę powiedzieć nagle wielki świat na trzy cztery.
Trzy, cztery.
Wielki świat.
Elegancko. Dobra, chodźcie, bo ja muszę samotne brawa robić. A panowie, jakie typy? Panie działaczu?
Ale proszę bardzo tutaj zwrócić.
Panie działaczu, jaki typ przed meczem?
Przełknij.
Ten moment, to jest ten moment.
Przełknij.
trzy zero dla gospodarzy.
Panie taktyku?
Yy, już jedną bramkę dla mnie Marymont ma za stroje na pewno. No myślę, że tak z trzy jeden będzie.
Ja obstawiam klasycznie cztery cztery, a pan Sułtan?
Porządek sześć dwa.
Klasycznie.
Czemu mnie to nie dziwi?
Wszystko jedno dla kogo.
Hashtag klasycznie. Było wyzwanie. Wiesz, zima, piździ jak cholera, kurwa, my na cmentarzu niemieckim, śnieg po kolana.
O!
O! No to jeszcze jedna, to jeszcze jedna bramka za ten, ten, za tą motywację, no.
Zaocznik. Spokojnie.
Co tu zagadujesz tutaj właśnie?
Spokojnie.
Nie ma samotnych. Tu jest klasa.
E, padła bramka dla Rozwoju po pięknej kontrze, natomiast nie wiemy, czy mamy to nagrane, więc na wszelki wypadek mówimy, że jest jeden zero dla Rozwoju. Ja wiem, co się dzieje w B-klasie, a nie wiem, co się dzieje w Primera Ligi. Na prawą graj, dobrze.
No ładnie to będzie. Będzie wrzuta? No ładnie, ładnie. O! Prawie za koniec wrzucił.
To mogło być groźne.
No ładnie.
Nie wiem.
No gdzie? Za linią!
O, czerwona. Czerwona kartka dla bramkarza Marymontu. No. No ale no, nie dziwisz się?
O Jezu, o Jezu.
Zdąży. Za długo, jedno, jeden zwód za długo. Bramka!
Ale to nie rozwój. No, rozwój, kurwa. Jeszcze teraz mają przewagę.
dwa zero dla Rozwoju Warszawa.
Ja tylko muszę po prostu kolejne no, bramki.
No. I, I znowu przynosimy szczęście gościom. Za mocno, chociaż... Nie, i róg. Pierwszy w tym meczu rzut rożny dla drużyny Rozwoju Warszawa. Uuu, uuu, dobry. Przypomniała ostatnio smaga i godzina.
Ty, bo ten, bo yy, gadałem z koleżanką z pracy, że ten, że miałem taką agentkę na roku.
Aha. Pytanie jest godzina różnicy. Oj, oj, oj.
Co to kurwa robi? Oj, oj!
Oj, oj, oj.
I bez piłki zostajemy.
Nie.
Sytuacja w pana karierze, że drużyna, która przegrywa dwa, trzymaj, przegrywa dwa, dwa zero i jeszcze gra w osłabieniu i bramkarz tej drużyny jest zawodnikiem z pola, to czy się wydarzyło w pana karierze, że pan widział taki mecz, żeby ta drużyna się podniosła?
A mogę w dwóch słowach?
W dwóch słowach.
Ni chuja.
Krótko i na temat.
No właściwie to jest wypowiedź prawdziwego eksperta.
Darujemy sobie chyba skład Kaiserslautern z dziewięćdziesiątego siódmego. Jakieś dzisiaj dalsze plany? Kolejny mecz?
Nie. Nie no. Ten wystarczy. Bez sensu zrobili to, no. Z bezpośrednim rywalem grać na nie swoim boisku, bo tu trawy nie wąchali przecież, nie?
Aha.
Wąchali po drugiej stronie. Dramat, dramat, no. No co zrobić?
No.
Ale jeszcze jakieś bramki pewnie padną, no to kwestia czasu właściwie, jak naciera rozwój.
Jak ostatnio byłem, to było po pięć bramek.
Po pięć?
Do przerwy.
A. Do przerwy. To dziś posłucha.
Znaczy nie no, w pierwszym było do pięciu.
No. I... Siedzi. Mamy to. Panowie, mamy to, to jest trzy zero dla rozwoju.
Proszę Państwa.
Co tu się wydarzyło?
Dramat. Uuu. Brama? Siedzi. Cztery. Cztery do przerwy, ja pierdzielę.
Tak to jeszcze nie było, ale się sędzia liniowy tam cieszy.
No Marek może w końcu będzie po twojemu.
Jeszcze teraz czerwone, czerwone dla rozwoju.
Ale chyba... Ja trafię cztery cztery.
No, bo mówi, że miejscowy zajebisty. Ja to szanuję to.
Ciekawe, jak się nazywa klub piłkarski w miejscowości Nie myjesz rąk.
To szczotka. Egzekutora. No i co? A nie, mają siódemkę, przepraszam.
Ten, co wykonuje tę jedenastkę, ma za duże spodenki zdecydowanie.
Może ma zimową wersję. Zimową wersję.
Ma getry takie, wiesz.
Nie, ale one są za luźne, te spodenki.
No. Nie. O!
No.
Cóż za parada. Bramkarza.
E, dobrze!
Siedzi.
Jest! Tak jest!
A no jest honor. Honor uratowany. Ten zwycięzca.
Co tam się wydarza właśnie?
Nie no, walczyli, walczyli, walczą dalej.
cztery jeden.
No, bliżej porządku sześć dwa.
Marymont podejmuje walkę.
Jeszcze jeden dla Marymontu. Potrzebny. Historyczny wynik.
Budzi się z rana. O! O, ładnie rozegrane.
O! Ajejej, za długo.
Ale w drugiej połowie, póki co,
Gdzie ten Spurs z G S W.
W drugiej połowie Marymont wygrywa jeden zero. Chciałem powiedzieć.
Golden State
Róg chyba. Weź wrzuć to. Z tym relaksem.
Zamierzam, tylko muszę najpierw wybrać wszystkie te, przejrzeć wszystkie te filmy, jakie mam.
Uuuu, co tu się wydarzyło?
Proszę Państwa.
Mam.
A?
Zajebista brama. Jebną, kurwa.
Czyli jeszcze potrzebne nam są dwie bramki dla każdej z ekip, by osiągnąć wymarzony rezultat sześć dwa.
Nie, dla, Mary, dla rozwoju jedna. A, dwie, dobra.
Jedna dla Rozwoju, jedna dla Marymontu, będzie porządek sześć dwa.
Stadiony województwa. Włącz, włącz, bo może coś z tego być. No. Patrz. Eee, po raz pierwszy strzela. Strzela.
Wow.
Ale bramkarz teraz, kurwa.
Ten bramkarz... No to jej. Oj, oj, oj. Nie ma.
Kurde no. Koniec, proszę Państwa, koniec emocji na dzisiaj.
pięć jeden.
Właściwie koniec był emocji, był już w pierwszej połowie, ale no takich emocji dla mnie nie, właśnie.
Ciebie to nie. No ale, ale Marymont próbował i to się liczy.
Tak.
Kameruje się.
No co? Tak. Witamy w studiu pomeczowym.
Tak.
Rozwój rozbił Marymont i wybił mu chyba z głowy marzenia o A-klasie. pięć jeden.
Ja myślę, że wa warto marzyć, nawet jak się przegrywa pięć jeden.
A dobry meczyk był.
I nawet o A-klasie.
Bardzo, bardzo dobry. Marek, Marek w trakcie drugiej połowy bardzo...
Wszystko było. Znaczy pan Sułtan, bo nie...
Pan Sułtan, przepraszam, bardzo, e, bardzo żywiołowo dopingował obie drużyny, ale niestety
Nie, nie...
Nie udało się.
porządek i tym razem porządek sześć dwa nie został osiągnięty.
Porządek pięć jeden.
Porządek pięć jeden był o krok.
Yy,
Naprawdę y, czułem tym razem już, czułem ten smak, ten zapach tego, że pada wreszcie ten wynik sześć dwa, ale...
ale było wszystko, była czerwona kartka dla bramkarza, był piękny gol z rzutu wolnego.
I proszę Państwa, okazało się, że dobrze jest mieć zapasowych bramkarzy, bo może się okazać, że ten prawdziwy bramkarz może dostać czerwoną kartkę. Na przykład drużyna Feniks Boczki Ma trzech, a trzeci bramkarz Feniksa hoduje ptaszniki.
Ma trzech bramkarzy. Hoduje ptaszniki i węże.
Pozdrawiamy serdecznie zresztą.
Także jeżeli być może przydałby się jakiś transfer drużynie Marymont Warszawa. Wiemy, że Feniks Boczki ma trzech bramkarzy, Marymont ma jednego. Może za kilka ptaszników, proszę państwa, myślę, że to by było do zrobienia.
Jakiś deal?
Chociaż ptaszniki, ptaszniki się chyba żywią muchami, prawda?
Ciekawe ile taki...
Czy,
Nie wiem.
Ciekawe ile kosztują w ogóle takie ptaszniki.
czy czymś, jakimiś takimi, może by mogliby pos...
Nie miałem nigdy.
Komarami mogłyby się żywić.
O, o właśnie, tu głos eksperta, proszę bardzo, to jest...
Komarami.
Taka jest klasa.
Działacz to ma takich ptaszników pewnie pięćdziesiąt.
Ciekawostka. Komary najbardziej zabójcze zwierzęta na świecie. Dziękuję.
Czyli wychodzi na to, że jak ptasznik je te komary, to jest jeszcze niebezpieczniejszy.
Chyba, chyba, chyba brniemy w złą, w złą kierunku.
Nie idźmy, nie idźmy tą drogą.
Tak, dobra.
Za tydzień nie będzie pana
Y
Nie będzie.
Sułtana, pana działacza również nie.
więc zapewne, zapewne pojawimy się my razem z panem trenerem.
Trenerem, ale to jeszcze będziemy informować na bieżąco.
Dokładnie.
Tak. Także bardzo dziękujemy za uwagę i cóż, proszę
Dobrze, to
Pozdrawiamy.
świetny mecz był i
życzymy wielu złotych matizów.
tak, dla wszystkich drużyn.
Ciao.